W tym filmie rozwiążę pierwsze z trzech zadań poświęcone twierdzeniu kosinusów. Oblicz miarę największego kąta w trójkącie o bokach 11, 18 i 24. Zaczynamy od rysunku. Standardowo zaznaczamy boki 11, 18 i 24. Zasada jest taka, że naprzeciwko największego boku leży największy kąt, czyli nas interesuje kąt naprzeciwko boku 24. I oznaczymy ten kąt jako alfa, czyli 24 będzie bokiem A, zatem 11 będzie bokiem B, a 18 będzie bokiem C. Gdybyśmy chcieli rozwiązać to zadanie za pomocą twierdzenia sinusów, no to tutaj akurat byśmy nie dali rady, gdyż nie mamy ani jednego kąta. Byśmy mieli owszem A przez sinus alfa, B może przez sinus beta, ale nie mamy kąta ani beta, ani alfy, więc z tej proporcji w twierdzenia sinusów nie moglibyśmy rozwiązać i byśmy nie obliczyli tego kąta. Dlatego zostaje nam twierdzenie kosinusów i tu będzie a kwadrat równa się b kwadrat dodać c kwadrat minus 2 razy b razy c i razy cosinus alfa. No to podstawiamy. 24 do kwadratu równa się 11 do kwadratu dodać 18 do kwadratu minus 2 razy 11 razy 18 i razy cosinus kąta alfa. 24 do kwadratu to jest 576, 11 do kwadratu mamy 121, 18 do kwadratu 324 i po wymnożeniu 2 razy 11 razy 18 otrzymamy 396, no i dopisujemy cosinus alfa. Mamy 576 równa się, możemy dodać 121 i 324, czyli to daje nam 445, odjąć 396 cosinus alfa. 445 nie odejmujemy z 396, dlatego że 396 jest związane z kosinusem, jest związane mnożeniem, tak? Więc tego nie rozdzielamy. Możemy ewentualnie przenieść minus 396 cosinus alfa na lewą stronę i wtedy zmienimy znak, będzie 396 cosinusów alfa i to się równa 445 odjąć 576. I mamy 396 cosinusów alfa I tutaj wychodzi minus 131. Obie strony dzielimy przez 396 i otrzymujemy cosinus alfa równa się, raczej w przybliżeniu damy wynik, bo wynik nie jest skończony. Mamy minus i zaokrąglimy do 4 miejsc po przecinku 3308 dziesięciotysięcznych. I co teraz? Bierzemy tablice matematyczne i szukamy, dla jakiego kąta cosinus jest w zaokrągleniu 3308 dziesięciotysięcznych, tak? Czyli tutaj się zastanawiamy, jaki to nam da wynik. No i w tablicach matematycznych znajdziemy, że cosinus 71 stopni jest w zaokrągleniu 33 setne. Jako że u nas cosinus wyszedł na minusie, no to nasz kąt jest na pewno rozwarty i korzystamy z tego wzoru redukcyjnego cosinus 180 odjąć alfa równa się minus cosinus alfa. Czyli u nas 180 odjąć 71 to daje nam 109 i to jest właśnie nasz kąt alfa. Czyli odpowiedź do zadania: największy kąt w tym trójkącie ma 109 stopni.